Siemanko, siemanko, widzę, z tej strony Miro w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Zbuduj twoją armię. Tu mam samolocik, tu mam żołnierzy. Mam 1000 ileś, więc sobie pokupuję gości do mojej kolejnej armii. Nie ma, nie ma zapasów. Czołgi są. Kurde, nie stać mnie. ABC. Humvee chociaż mam. Humviaka. I trzy gości. I zwykłego. Atak! O kurde, 55 żołnierzy mam. O to moi żołnierze są tak dobrze wysportowani. Nim nic nie przeszkodzi do końca. O, kolejne! Dawać! Raz, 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 dwa, raz, dwa. Patrz moja armia. Jak ich niszczy. Pedanci, chodźcie. Aha. Reszta idzie, ten zginął niestety. <coughs> Co za pedanci? Gdzie sa... Co wy kurde robicie? Co oni jakiś taniec wyprawiają? Bo szef odżył, nie? Szef, nie! Boss. Panowie, raz, dwa, raz, dwa. No aha, no oni wszystko niszczą. Chodźcie, moja armia nazywa się... Nie wiem, pedanci. O nie. No to już pana... O kurde. Panowie, naprzód! Co wy? Dawać, rozwalać. Nie ma nic. <coughs> Ranking. No, minus 10 pan. To za idiot. Panowie, raz do mnie. Pedanci, do mnie. Ej. Lecić do mnie, pedanci. Oj, no to już po... O, jak fajnie. Aha, no oni po prostu... Co? Dziki chomik. Ja muszę... Dzikiego chomika dodaję. Dziki chomik. Muszę mieć takiego znajomego. Nowy znajomy dzikichomik.pl. Widocznie z Polski. Ciekawe, kiedy moi zginą.
Dziki chomik ma 2000 z A tak, armia z wyroli. Dobra, oni to są zwyrolni. Oni po prostu robią zwyrolskie rzeczy. Czołg, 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 czołg. Jest czołg, jest. 600. Wyrole. Aha. Czołg. Naprzód, armia z wyroli. Tak, oni się nazywają armia z wyroli. A tak, z wyrole. Tak głupia nazwa, ale niech atakują. Co wy kurde robicie, kurde bele? Chory psychicznie są. Raz, raz, moi pedanci. Raz, pedanci. Armia pedantów. Będę patrzył. O, jak ich nawala. A naprzód, pedanci. Chodźcie, kurde, pedanci. Jak niszczą czołg. Mausa zniszczyli. Czołga chyba zniszczyli. Boss, niszczyciel. No. Aha. Tu jadą. Raz do mnie. Jedźcie, moi pedanci. Aha. Co za głupki. Naprzód. Naprzód do swojego pana. Jesteście sigmami. Jedziesz, Giemka. Nie, kolejnych żołnierzy nie mamy. Minus 17, nie. <coughs> Już nie mamy wojsk, posiłki jadą. Chodźcie, 25 żołnierzy mi zostało. Popa. 31, co? Chodźcie, je. Tamci mają to. Żołnierze. Czemu wy strzelacie do swojego? A nie, to nie jest ich. No ta, oni strzelają do swojego. <coughs> Pedanci. To są takie głupki z nich, że to nawet wszyscy. Sorry widzowie, ale jestem przeziębiony.
Pyk. Yeah, boy. Rakietnik. Ty tu. Moi żołnierze tu, tu i tu środkowy. O kurde, jaka armia. Atak moich 61 żołnierzy. <coughs> Zobaczymy, co tam się dzieje. No poczekamy. Już jeden z naszych... To nie. Moja tak daleko są. Siedmiu wrogów już pokonałem. Moje zwyrole naprzód! Co wy? Naprzód! Chodźcie. Gdzie są moi zwyrole? O, tu są moi zwyrole. Panowie, naprzód! Co za chore psychicznie zwyrole. Naprzód! Marsz, brygada! Oj, no to już po was. Ja idę do domku, przez okno. Wejdę i puu, brygada. Raz, dwa, raz, dwa, żołnierze. Aha. Strzelili swoich. Kurde. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, żołnierze, raz, dwa. No fu, do doliny. Jak się wam uda. Co no. Aha, to się robi tak. Po tu będą ci jechali. No, ja już trochę pozarabiałem. Bo te będzie... Tu. Raz armia. Moja armia. Idealna. Oj, 34 zginę. Oj, oj, oj. 39. Nie. Moja armia jest chyba jakaś... 10. A już nie ma moich żołnierzy. 8, 7, 6. Niestety, panowie, zginęliście. I nie współczuję wam.
Czołg. Dobra. Pyk. Tu jednego dam, tu drugiego i tu facetów dwóch. Pepelus. O, no, no, no. Jeden, dwa, trzy autka. <laughs> Jeden czołg. I gdzie jest mój... Gdzie? O, tu jest mój bombowiec. Naprzód geje. Dobra, ja idę tam do mojej tajnej. Patrz, tu jest moja miejscówka. Tego to może trzeba. <laughs> Ej, a jest mój kolega w ogóle na serwie? Czy już go nie ma? Ranking. <laughs> Nie mogę. O, <laughs> pierwszy. Ładnie. Jestem pierwszy w rankingu w top. Topce jestem. Numer 1. Bo moje wojsko jest najliczniejsze. <laughs> Raz, dwa. Gdzie jest moje wojsko? Aż tam jest moje wojsko. Tak daleko ode mnie. Narodził, niszczyciel narodził się. Aha, szóstka nie żyje. Dobra, widzowie, to wszystko na ten odcinek. Eluwa.